Witamy w 10. odcinku Boso przez Minecraft. Jak widzicie, zaczynamy dosyć inaczej niż zwykle, nie w naszym domku, ponieważ to będzie kolejny specjalny odcinek. Dziewiąty był z naszym nowym gościem, a to jest multiplayer. Tak, 10. będzie o multiplayerze.
No, multiplayer daje nam dużo różnych możliwości, ponieważ rozgrywka na wielu serwerach toczy się zupełnie inaczej niż na single player. Dodane jest wiele różnych możliwości, typu środki płatnicze, typu sklepy, typu domy, typu profesje, typu doświadczenie. Jak widzicie, zebrałem tutaj troszkę rzeczy, sam zaczynam dopiero zabawę z grą w multiplayer. No i cóż, możemy je sprzedać. 10 skór za jednego segelina, tak to się nazywa. I w ten sposób na nasze konto wpłynęły segeliny. Teraz możemy sprawdzić, wpisując taką komendę. Tak.
Konto macie.
I widać, że mamy 3 segeliny. Teraz możemy sobie sprawdzić na tabliczkach, co ile kosztuje. No i cóż, no za 3 możemy kupić miecz do walki z potworami. No i to właśnie zrobimy. Tak, wybieramy puste pole, klikamy, mamy miecz. No i teraz pójdziemy na walkę.
Tak, drewniany miecz. No i teraz, jak Maciek mówił, Maro mówił, idziemy na walkę. Potwory tu chyba mają więcej życia, bo dosyć trudniej ich zabić.
Na serwerach jest ogólnie cały czas włączony hard.
I ogólnie to jest oczywiście jeden rodzaj z multiplayerów. Jest taki multiplayer na przykład, że będziecie tylko budować, tam walczyć potworami, nic nie ma kart płatniczych, tylko po prostu jesteście tam, parę osób jest na tym serwerze, kupujecie tam pole, tak można to powiedzieć, i budujecie tam dom. I na przykład budujecie dom i takie inne rzeczy.
No i na przykład budujecie dom. No tak, no to my będziemy szukać zombie. Jak znajdziemy zombie, to wam to pokażemy. Znaleźliśmy zombie, dobra, Baro.
Okej, no teraz pokażemy wam, jak się bić z zombie drewnianym mieczem.
Było słychać, więc gdzieś musi być.
Gdzieś jest. Maro niestety nie widzi. Ja też nie.
Coś tam widać?
To jest pochodnia, Maciek.
Nie, nie, tam był szkielet, ale słyszę teraz wyraźniej, że coś jednak musi być.
Jak widzieliście po prawej stronie to były duże budowle, to... O, też usłyszałem.
Ja no musi gdzieś być.
Tu duże budowle, więc na przykład możecie bardzo duży zamek zbudować około 80 osób i to naprawdę, jeżeli ktoś lubi pracę zespołową, żeby budować jakieś duże rzeczy, na przykład wielki zamek lub... O, ciągle słuchaj zombiaka.
No słyszę jak cholera, a nie widzę.
Wielkiego zombiaka, <laughs> nie wielkiego zombiaka. O, tu jest nasz zombiak. No, bij się, no bij, bij, bij. No, no, no. Chcesz mięso? No, chcesz mięso? No, chcę mięso. Maro, daj mu mięsa.
No, chcesz mięso? No, no. Oj, oj, oj. Może zjeść mięso. O, tak, mięso.
Jest też głód w tej grze. Musimy jeść, aby nie umrzeć.
<laughs> Z głodu umrzeć. <laughs> O tak, udało się.
Tak! I z potworów może nam wypaść... Mogą nam wypaść cegeliny, czyli środek płatniczy. A rzeczywiście nie wypadły. I widzicie też, że awansowaliśmy na
Mama MPK. 8. poziom miecza.
120 poziomów, odblokowuje nam się nowy rodzaj miecza, czyli że...
8. poziom miecza.
Nie drzyj się, BAro.
8.
Stój pysk. Na 20 poziomie będziemy mogli używać kamiennych mieczy.
No. A to, co my robimy teraz chwilowe cięcie, ponieważ sprawdzimy, czy wszystko się nagrywa. No
I pokażemy wam, jak znajdziemy zombiaka.
to cięcie.
Okej, mamy kolejnego potwora.
Zombie kolejny.
Oh no!
O. No, Peter! A, i jeszcze możecie rozmawiać z innymi użytkownikami. Genialne! Normalnie szczyt inteligencji. Zginąć. Od czego? Od spadnięcia w dziurę.
BAro, nie drzyj ryja, to nie było specjalnie, cholera jasna. Wyciąć to? Dobra, nie wytnę. Teraz powiem wam tak.
Już to pisałeś. I mamy 0 segelinów. Yes. Może pójść zdobyć rzeczy.
Ale tam gówno było, wiesz.
No, miecz był.
Jest wykorzystany.
No i?
Co by tu zrobić?
Obrabować kogoś.
Dobra.
I można też coś w stylu PvP, czyli player with player. Ale to można tylko chyba na arenach.
Tak, znaczy... Ogólnie na początku nie ma się rangi. Składacie podanie na stronie internetowej i dostajecie po jakimś czasie, mniej więcej po dniu, rangę nazywającą się plebs, plebecjusz, tak. Potem, aby zdobyć rangę mieszczanina, musicie zdobyć 100 segelinów, co nie jest zbytnio trudne, jak się... Można to spokojnie zrobić w 2-3 dni.
Ty miałeś tylko 3.
No miałem 3, bo dopiero zaczynam tą grę w to. Kontynuujmy dalej. A potem, gdy już się jest mieszczaninem, można wybrać sobie jedną z profesji. Na przykład w tej grze, żeby używać crafting boxa, trzeba iść do rzemieślników, tak to chyba się nazywa w tej grze, i u nich za pieniądze użyć crafting boxa. Tutaj wszystko jest na typ średniowiecza i za wszystko trzeba płacić. Znaczy tam wojsko, czyli rozstrzygają różne spory i będą miały dostęp do aren większy, prawdopodobnie.
Pałują jak zomu.
BAro coś tam wymamlotał, nikt go nie zrozumiał. No i co właściwie? Tak, teraz chodzę naokoło tabliczek, to jest bardzo inteligentne. I prawdopodobnie, nieprawdopodobnie, tylko na pewno zrobię teraz cięcie, tak cięcie. I spotkamy się kiedy? Spotkamy się, jak już zdobędę 3 marne segeliny i pokażę wam kolejne coś na tym multiplayerze. No, ten odcinek to jest porażka.
Ogólnie na tym serwerze także nie można niszczyć niczego bez użycia narzędzia. Na przykład aby zniszczyć ziemię. O nie, potrzebujemy innego przedmiotu, potrzebujemy łopaty. Dalej, żeby zniszczyć na przykład trzcinę, potrzebujemy motyki.
Łopata.
Żeby zniszczyć kamień, potrzebujemy, no zgadnijcie, tak, dobrze zgadliście, kilofa. No i tak jest do wszystkiego. Nie wiem, czy ręką można zabić zombiaka.
Można.
Prawdopodobnie trwa to cholernie długo. Skąd wiesz, że można, skoro biliśmy go chyba jak mniej więcej, nie wiem, no chyba z minutę i gówno wyszło.
30 sekund. Wyszło, wyszło.
Co BAro, wyszło to ci gówno zgasi, dobra.
Przecież jednego zabiliśmy.
Nie, bo się palił.
Nie?
Tempa dupa, dobra. Zabijamy krowę. No i pokażemy wam, jak zarobimy 3 segeliny, tak.
Oto widzicie... No, Maciek, pokaż.
Czekaj, no to do cholery. Tak, tam widzicie, podejdę trochę, nie gadaj jeszcze.
Wielki zamek.
To nie jest zamek, tylko mury do wielkiego zamku.
To są mury. Czy tam mury do czego? Tam są mury.
A nie, to już jest wielki zamek, sorry.
To jest wielki zamek, którego jak widzicie jest naprawdę ogromny, zrobiony z cobblestone, ale...
Bo jeszcze na pewno nasi widzowie nie zobaczyli, że zamek jest z cobblestone'a, więc Bartek musiał podkreślić, tak?
Tak, no niby cobblestone, no to prawie każdy może mieć, ale to jest bardzo duży ich. To naprawdę jest wielka, wielka rzecz do zrobienia. Pewnie około 10 osób lub paru osób więcej to robiło. Nie zajęło to dużo czasu, ponieważ, jak mówiłem, dużo osób to robiło i jakby każdy położył, chyba każdy około 1000 klocków położył, to by już około 10 tysięcy, to jest dużo.
No tak. No i cóż, ogólnie słyszę zombie, choć jest dzień i ogólnie szukam dalej tej cholernej skóry, aby wreszcie zarobić kolejne 3 segeliny i wtedy pozbieramy drewno, zarobimy więcej segelinów, powalczymy, stracimy segeliny. No i tak to będzie, no i ogólnie ten odcinek ma na celu po prostu pokazać wam, jak wygląda ten multiplayer. Jak zdobędę rangę mieszczanina, bo na razie mam najniższą rangę, to co zrobimy? To pokażemy wam dalsze uroki, pewnie za 10 odcinków multiplayera. Dobra, to cięcie. Wstaje dzień na naszym serwerze, widzicie generujące się wielkie miasto. No jak widzicie, mamy już siekierę. Stoimy na młynie. I teraz będziemy zbierać drewno w przyspieszonym tempie. BAro chce wziąć mikrofon, wystawia rękę i ja niestety muszę mu to wam dać.
Dobra, nie, wszystko powiedzieć, co chciałem powiedzieć. <laughs> No to dobra, no to obejrzyjcie, jak nagrywamy. Mam nadzieję, że Maciek nie spadnie. Spadł. No kto by się spodziewał. No i teraz będzie kolejna genialna muzyka w wykonaniu nie wiem kogo. No i posłuchajcie jej, jak to ona pięknie brzmi. No i chyba to tyle.
I came to dig, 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 dig. I'll build a city oh so big, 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 big. Just wait a sec, gotta kill this pig, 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 pig. Cook me some bacon, take a swig, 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 swig. Yeah, yeah, there must be something I can craft to ease the burden of this task, yeah. I shoot my arrows in the air sometimes, saying ayo, creepers killed. Loot his remains and now his sulfur's mine, saying ayo, not today, no. And then I'll go to work under the birch tree, and I'll make myself tons of TNT, and I'll use these blocks to build a big city, and I'll mine it all using TNT. I came to blow, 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 blow up everything you've ever known, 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 known. Expel you out of house and home, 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 home. Biome to biome you shall roam, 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 roam. Yeah, yeah, 'cause I'm a creeper, I will rob all of your items, that's my job, yeah. I shoot my arrows in the air sometimes, saying ayo, creepers killed. Teabag his ghost and now his sulfur's mine, saying ayo, MLG Pro. And then I'll head back home, where I'll smile with glee, now that I can make tons of TNT. 'Cause I rule my world, made in 3x3. I'ma blow stuff up with my TNT. I'm gonna blow it all up. Every mountain, every valley. Ruler of the world, yup. All of the animals will fear me. 'Cause TNT is awesome and TNT is just really cool. It's just really cool. I'm gonna shoot my arrows in the air. Arrows in the air. Shoot your arrows in the air. I shoot my arrows in the air.
Dobra, zapadła noc, więc my będziemy kontynuować zbieranie drewna. Jak widzicie, jak mamy cholernego pecha, mamy 57 drewna i kilo prawdopodobnie zaraz się skończy, więc no nie wiem, spróbujemy coś załatwić, sorry, topór.
Topór.
Spróbujemy coś załatwić przez noc. Dobra, narka cięcie.
No i znaleźliśmy hojnego dawcę, który nam dał trochę drewna, tak. Dziękujemy mu bardzo. I oto to ten nick. Fantom, pozdrawiamy go i dziękujemy za drewno.
Ale jednego z Zegelina mu nie damy.
<laughs> Dostajemy tylko jednego sekalina. O nie, tak mało.
4 dostaliśmy.
4? <gasps> To co kupimy teraz?
No nie wiem, prawdopodobnie... Patrz, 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 patrz. Patrz. Ale kupimy to dopiero w dzień, ponieważ nie zrobimy. Kupimy? Nie, nie kupimy.
Co? Co? No co kup?
Więcej drewnianych siekier!
Toporów.
Toporów!
Siekier. <laughs> Dobra, no to my robimy cięcie i zobaczymy, jak tam z czasem i tak dalej. No.
Ale ogólnie właściwie... Czekaj. Właściwie to już może być koniec odcinka. Pokazaliśmy wam, jak wygląda multiplayer.
Na czym polega gra?
Co można robić. Że... O! Są tutaj też coś w stylu, że są farmy. I można wynająć farmy i po prostu uprawiać tam różne rzeczy. BAro właśnie grozi swoją małą rączką, że coś mi zrobi, jak mu nie dam mikrofonu, ale jednak chcę skończyć myśl. I jeszcze ostatnia rzecz, pokażę wam, że nie możemy wejść do zamku, gdy mamy za sobą rangę, ponieważ... Hops, o nie, hops, już weszliśmy, ale nie. Ponieważ nie mamy jeszcze rangi mieszczanina i jak zdobędziemy tą wspaniałą rangę, to właśnie w tym miejscu w 20 odcinku się spotkamy. Narka, cześć.
Może klikniesz stop.
BAro wreszcie się odezwał, no.